Co sądzi pan o propozycji ministra Piechocińskiego, aby pozwać dyrektywę tytoniową do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej? Czy to ma szansę i czy powinniśmy w to wchodzić?
Składanie pozwów do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej zawsze ma sens. Państwa członkowskie mogą korzystać z tej możliwości, jeśli uznają, że jedna z regulacji unijnych jest sprzeczna z ich interesami albo z interesem pewnej grupy wytwórców, producentów na ich terytorium. Dyrektywa tytoniowa jest kontrowersyjna, dlatego że stara się ograniczyć możliwości czy gamę produktów tytoniowych, jakie są dopuszczane do obrotu w Unii Europejskiej. Moim zdaniem nie jest to podejście dobre, należy raczej edukować na temat skutków spożywania tytoniu. Natomiast wszystkie używki, tytoń we wszystkich formach, ale tak samo marihuana powinny być legalne.
Czyli w takim razie to lepiej edukować, czy lepiej zakazywać?
Lepiej edukować, można wydawać publiczne pieniądze na programy zniechęcające ludzi do używania tytoniu. Warto też mówić o konsekwencjach używania różnych form tytoniu, natomiast moim zdaniem odgórne zakazywanie nie jest najlepszym rozwiązaniem.
Czy ma to sens, żeby coś było przegłosowywane w Parlamencie Europejskim po to, aby potem pozywać to jako polski rząd, mimo że najpierw była do tego akceptacja przez polskich europosłów?
To jest część systemu demokratycznego, że można zaskarżyć uchwalone prawo w celu sprawdzenia jego zgodności z aktem normatywnym wyższego rzędu, w tym przypadku z traktatami unijnymi. Mamy to również w Polsce, gdzie podaje się do Trybunału Konstytucyjnego ustawy, które budzą wątpliwość albo posłów, albo prezydenta. To jest okej. Natomiast jest pytanie, czy rzeczywiście to weto powinno być w rękach rządów państw członkowskich, tak jak jest w tej chwili. Być może w przyszłości, jeśli Unia Europejska będzie zmieniać się w stronę federacji, prawo występowania z takimi wnioskami powinno przysługiwać właśnie posłom do Parlamentu Europejskiego.